Jestem teraz na przejściu granicznym Radoszyce-Palota. Akurat w tym miejscu 150 jest pierwszy raz. Jadę na międzynarodowy tak zwany motozraz na Zeplińską Sirawę. Na międzynarodowy zlot motocykli. Dobra. Takie właśnie są atrakcje. Tak właśnie moja MZ jest serwisowana na Słowacji. Tym razem jest, tak powiem, 150, <laughs> przedtem była 250. Dobra, dobra, good. Jestem teraz na Zeplińskiej Sirawie. Na moje 150. Takie właśnie mamy atrakcje, nocowanie. Ja oczywiście jestem nieprzygotowany. Jako poduszka robi plecak i tam chyba mam 1,5 litra <laughs> mieszanki. Płachta, którą przykrywa 250. Brudna jak cholera. No, ale jest, zaraz podejdę na Mismo Kretricko. <laughs> Czy jakieś jeszcze będą nocne atrakcje, bo z tego co słyszałem, to było w nocy ciekawie. <laughs> To może być jeszcze lepiej. Dobra. Powrót z motozrazu na Zeplińskiej Sirawie. Tam wyjechałem Sirawy przed 5 rano. I mówię, przez te około 100 kilometrów było no nawet dość ciepło. A mówię, człowiek jak przyjechał do Polski, to tak zimno, mgła jak cholera. No ale odpukać, maszyna ładnie pracuje. Dobra.